Cześć, wiele osób mówiło nam, że ma problemy z tworzeniem relacji wyróżnionych, albo nie pojawiają się na profilu, albo nie działają poprawnie. Po krótkim zapoznaniu się z tematem i przetestowaniu kilku rzeczy, uważamy, że znaleźliśmy rozwiązanie. Przede wszystkim, kiedy wejdziemy na Instagrama, przechodzimy na profil w prawym dolnym rogu. Relacje wyróżnione to te relacje, które chcemy zapisać na naszym profilu. Aby utworzyć relację wyróżnioną, klikamy Nowe i wybieramy wcześniejsze relacje, które już zostały opublikowane i które chcemy dodać jako wyróżnione. Jeśli to nie działa, może to być spowodowane dwoma różnymi problemami. Po pierwsze, Instagram zaktualizował aplikację do wersji, która miała wiele błędów związanych z relacjami wyróżnionymi. Być może Twój problem wynika z tego, że masz właśnie tę wersję. W takim przypadku przechodzimy do App Store. Wyszukujemy aplikację Instagram i sprawdzamy, czy mamy najnowszą aktualizację. Klikamy na aplikację, jak widać, u mnie pojawia się niebieski przycisk Aktualizuj. Klikamy i aktualizujemy aplikację, prawdopodobnie po tym problem powinien zostać rozwiązany. Jeśli mimo wszystko problem nadal występuje, wchodzimy w ustawienia, następnie ogólne i sprawdzamy, czy mamy zaktualizowany system operacyjny. To może być kolejna przyczyna problemu. Jednak zanim zaktualizujesz system, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zalecamy usunięcie aplikacji Instagram i ponowne jej zainstalowanie. Ponieważ możliwe, że zainstalowała się z błędem. To wszystko. Do zobaczenia, dziękuję.